Joanna Krupa zdradzila, co jest guilty pleasure to disco polo. Joanna Krupa zaskoczyla wyznaniem w podcaście Wojewódzki Kedzierski. Wyznala, że rodzice wychowali ja w duchu polskosci, mimo zamieszkali w Stanach Zjednoczonych. Modelka i celebrytka stwierdzila, że kocha disco polo i taka muzyka poprawia jej nastrój. Dacie wiarę? Okazuje się, że muzyka disco polo towarzyszyła Joannie od najmłodszych lat i najchętniej bawila się przy niej na dyskotekach i rodzinnych imprezach. Kuba Wojewódzki nie mógł uwierzyć, że celebrytka mówi to całkowicie poważnie, dlatego poprosili o wymienienie 3 powodów, dlaczego uwielbia disco polo. Rozesmiana Joanna co prawda nie wymieniła z 3 powodów, ale wyznala, że przede wszystkim jest to muzyka, która poprawia jej humor. Myślę, że to jest taka muzyka, że nawet jak jesteś w złym humorze czy smutna, to jak słyszysz, chce ci się tańczyć i od razu masz uśmiech. Joanna Krupa wymieniła utwory, przy których najczęściej się bawila. O dziwo, to nie jest Zenon Martyniuk i jego Przez twe oczy zielone. Co zatem słucha celebrytka? Mama ostrzegala, ona tańczy dla mnie, pomarańcze, takie wiesz fun. Mam dystans do siebie i why not. Przez większość mojej młodości, kiedy chodziłam na dyskoteki, to właśnie takie dance i disco polo puszczali. I rodzice też puszczali, jak rodzina przychodziła na barbecue, powiedziała Krupa w rozmowie. Myślicie, że Joanna Krupa w swoim zapewne wielkim domu puszcza na cały regulator Ona tańczy dla mnie, aby się rozweselić?